Witam, jest to ósmy odcinek serii UFO i inne. Jak pewnie zauważyliście, długo nic nie wrzucałem. Teraz postaram się nadrobić zaległości. Zacznę od tego, że jest już dostępne forum, które niedawno ukończyłem. Adres strony ukaże się na dole. Zapraszam do wzięcia udziału w jego rozwijaniu. Przed kilkoma tysiącami lat w północnej Afryce, w delcie Nilu istniała jedna z najpotężniejszych cywilizacji ówczesnego świata. Egipcjanie, dzięki swej potężnej wiedzy naukowej i znakomitej organizacji pracy potrafili zbudować piramidy, które po dziś dzień zdumiewają swą wielkością i niezwykłymi właściwościami. Szczególnie jednak dziwi nas fakt, że jeśli wierzyć staroegipskim źródłom, budowa Wielkiej Piramidy zwanej popularnie piramidą Cheopsa trwała jedynie 30 lat. Naukowcy twierdzą, że nawet przy obecnych możliwościach technicznych niemożliwe byłoby zbudowanie tej piramidy w tak krótkim czasie. Czy zatem Egipcjanie stali na wyższym szczeblu rozwoju cywilizacyjnego niż my? Czy, jak wielu twierdzi, dysponowali jakąś nieznaną nam technologią, pozwalającą im na szybszą i wydajniejszą pracę? Na ten temat istnieje tyle hipotez, ilu jest naukowców. Jedna z nich zakłada, że swą wiedzę Egipcjanie odziedziczyli po mieszkańcach legendarnej Atlantydy, opisywanej przez Platona. Jeśli wierzyć tej hipotezie, uciekający z tonącej Atlantydy przekazali swą wiedzę Egipcjanom. Inna teoria zakłada, że w przeszłości na Marsie istniała prężnie rozwijająca się cywilizacja i to ona zbudowała piramidy. Do niedawna wszyscy historycy uparcie twierdzili, że piramidy egipskie zostały wzniesione jako grobowce dla faraonów. Na jakiej podstawie wysunięto taką opinię? Jedynym dowodem na to jest napis we wnętrzu Wielkiej Piramidy, który brzmi Chufu, Cheops. Po przeprowadzeniu badań okazało się, że napis ten nie pochodzi z czasów, w których rzekomo powstały piramidy. Jest to zatem zwykłe fałszerstwo, a ów napis powstał długo po zbudowaniu piramid. Poza tym sarkofag odnaleziony w Wielkiej Piramidzie był pusty i zapieczętowany. To całkowicie obala teorię o grobowcowym pochodzeniu piramid. Czym zatem były te potężne budowle?
Najprawdopodobniej były gigantycznymi obserwatoriami astronomicznymi, używanymi do obliczania pozycji gwiazd i planet, do wyznaczania terminów zaćmień Słońca i Księżyca. Skoro starożytni potrafili dokonywać takich obliczeń, musieli wiedzieć o tym, że Ziemia jest kulista, obraca się wokół własnej osi i krąży wokół Słońca. Okazuje się więc, że Egipcjanie nie byli tak zacofani, jak uważamy. Świadczą o tym również niezwykłe właściwości Wielkiej Piramidy. Leży ona na osi północ-południe. Jest położona w centrum masy lądu stałego Ziemi. Jej kąty dzielą deltę Nilu na dwie części. Wysokość tej piramidy pomnożona przez miliard daje średnią odległość Ziemi od Słońca. Masa sarkofagu razy biliard jest równa masie Ziemi. Nie dość tego, istnieją dowody na to, że znali oni elektryczność. Jeden z archeologów, prowadząc wykopaliska na Bliskim Wschodzie, odkrył dziwny przedmiot, niepodobny do innych wykopalisk. Po przeprowadzeniu badań okazało się, że po wypełnieniu kwasem przedmiot ten stawał się ogniwem elektrycznym. Jeśli myślicie, że to koniec kontrowersyjnych odkryć, to niestety muszę was zawieść. Jednym ze starożytnych wykopalisk jest starożytny prototyp samolotu autorstwa Herona. Uczeni po przeprowadzeniu badań stwierdzili, że samolot zbudowany według tego prototypu byłby zdolny do latania. Czyżby Egipcjanie byli aż tak zaawansowani w rozwoju cywilizacyjnym? A może wiedzę przekazał im ktoś inny? Zgraja ufologów ma gotową odpowiedź na to pytanie, to był kosmita. Za twórcę tej teorii uważa się niemieckiego pseudonaukowca Ericha von Dänikena. W swej książce zatytułowanej Rydwany Bogów napisał on, że w starożytności kosmici przybyli na Ziemię i to oni zbudowali piramidy. Zdaniem Dänikena ewolucja nie doprowadziła do powstania gatunku ludzkiego. Zrobiły to zielone ludziki, eksperymentując genetycznie na naszych organizmach. Däniken uważa, że dowodem potwierdzającym jego hipotezę są starożytne zapiski, w których często czytamy o egipskich bogach jadących po niebie w swych rydwanach. Elohim, przybysze z kosmosu a Pismo Święte. Uwaga! Ważna informacja. Jak zapewne słyszycie, głos, którego użyłem w tym odcinku, jest bardziej wyraźny od swojego poprzednika. To zasługa Iwony 2. Od tej pory będę używał tej właśnie wersji. Zapraszam również na forum UFO i inne. Link w opisie filmu. Jak na razie wszystko znajduje się na darmowym hostingu, jednak mam nadzieję, że szybko się to zmieni. Pozdrawiam i proszę o dużą ilość subskrypcji.